Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. W poprzednim odcinku powstała ta nowa strefa fabryczna, a dzisiejszy odcinek chciałbym zacząć od linii tramwajowej, którą jakoś wspólnie udało nam się wymyślić na Discordzie. Więc zapraszam Was na niego, żebyście mogli też tam jakieś pomysły pisać i tak dalej. Może jakiś wasz pomysł lub lekko zmodyfikowany się pojawi w mieście. Także linia by polegała na tym, żeby wykorzystać sobie tą pętlę, pojechać dalej tą drogą, tutaj za tymi biurami. Następnie tutaj jakoś pod tą autostradą, czy tam nad nią, raczej pod nią, jakimś tunelem przejechać tutaj obok tej drogi. Następnie wjechać sobie na tą drogę. Wtedy też tutaj ludzie do tego parku rozrywki jakoś sobie będą mogli podjechać. Tutaj przy tym parku, co kiedyś mówiłem, że tutaj jakieś ścieżki, że jakiś tramwaj może kiedyś tędy będzie jechał, więc akurat idealny, idealny moment na to, żeby właśnie to wykorzystać. Dalej bym sobie przejechał gdzieś tędy i nawet myślałem, że można by pojechać dalej i na przykład zrobić pętlę tutaj pod wieżą obserwacyjną, więc coś takiego myślę, że dzisiaj mogłoby powstać. Oczywiście wy możecie zostawić łapkę w górę, jeśli podobają wam się te odcinki z Cities Skylines. Spróbujmy dobić dzisiaj 25 łapek, byłoby fajnie. No i teraz musiałbym pozamieniać te drogi wszędzie, żeby ten tramwaj miał tutaj jak jeździć, więc zwykła taka dwupasmowa droga z torami tramwajowymi, po prostu tutaj w tą strefę. Także troszkę nowych, no nowa linia po prostu powstanie, będzie więcej możliwości komunikacyjnych w mieście i może też to jakoś ogólnie rozwiąże jakieś tam problemy z korkami, po prostu mniej tych samochodów będzie jeździło. Tor tramwajowy, dobra, więc tutaj bym sobie stąd jakoś wyjechał. Kawałek może jeszcze tu. Przy tych torach to ja już bym tutaj zszedł pod ziemię na jakieś minus 10 metrów, gdzieś tak dotąd. Zobaczmy sobie, czy to jest jakoś łagodne. Można by to jeszcze troszkę wygładzić, na przykład przesuwając to bardziej tutaj do tej drogi. Okej, myślę, że będzie w miarę łagodnie. Może sobie tak tramwaj tutaj jechać. I teraz jeszcze, żeby on tutaj stąd mi wyjechał, tylko to by trzeba chyba troszkę zburzyć i teraz zrobić tutaj jakiś zakręt. Także stąd tutaj w tą stronę i sobie z tym wyjadę na powierzchnię gdzieś w tym miejscu. Ja bym chciał jeszcze kawałeczek pod ziemią jechać. Jeszcze kawałeczek może jednak pod ziemią, dobra, żeby to tam już mi wyszło. Także na minus 10 metrów jeszcze bym tutaj podjechał i teraz dopiero na ziemię. Ok, i teraz pewnie się zapytacie, dlaczego nie zrobić tego na drodze? No to już wam mówię, bo mimo że mam tą drogę z tramwajem i z kolejką jednoszynową, no ale nie zrobię tego pod stacją, bo pod stacją tego się nie da zrobić. To nie jest jako droga, tego sobie nie ulepszę, żeby tam tramwaj szedł. Więc po prostu tory będą sobie szły obok i myślę, że to jakoś też bardzo nie będzie przeszkadzało. To by trzeba jeszcze troszeczkę chyba w ziemię bardziej wkopać.
Żeby to w miarę równo szło. Ok, a to można jakoś jeszcze bardziej tutaj przeciągnąć, żeby to było łagodniejsze. Myślę, że w miarę łagodnie zwykły tunel tramwajowy. To by też można jeszcze na przykład przesunąć sobie bliżej tych torów. Myślę, że wtedy będzie jeszcze łagodniej. Dobra, będzie się tam jakoś fajnie wjeżdżało do tego tunelu. Także to niech tak będzie. Teraz jakiś tutaj prosty tor tramwajowy w tej okolicy. Jakoś chciałbym go mieć równolegle do tej drogi. Chwilkę, nie tu, nie -1, tylko niech to będzie na ziemi. I nie wiem, czy mi się to tak uda. Ewentualnie bez przyciągania może będzie łatwiej, może troszkę dalej. Powiedzmy, że jakaś taka może jedna kratka odstępu chociaż gdzieś tak. No troszkę to krzywe jest. To by chyba trzeba troszkę obniżyć, tylko najpierw ja to sobie może podłączę tutaj do drogi. Może najpierw trzeba by jeszcze ulepszyć tą drogę. To będzie szło w tą stronę, tak, także zrobię sobie tak tą drogę. Te ścieżki będzie trzeba ponaprawiać. I teraz może uda mi się to jakoś z tym podłączyć. Ok, jakoś tak. Dobra, myślę, że tak będzie dobrze, tylko teraz jeszcze trzeba by całe to jakoś przesunąć, może troszkę bliżej drogi, żeby nie było tej takiej nierówności. Na przykład prosto przy drodze, nie wiem jak ta końcówka tu się zachowa. Jeszcze będzie trzeba pewnie z tym troszeczkę powalczyć, ale dobra, dam to tak i teraz to można jakoś próbować. No nie wiem, to raczej ładnie nie będzie tak wyglądało, więc chyba musiałbym to sobie zburzyć i próbować to podłączać może jakoś do tej drogi, bo tak, no właśnie, tak to nie będzie dobrze. Czyli tą drogę ulepszyłbym sobie jeszcze tutaj, to sobie wyburzę i teraz jakoś takim łukiem bardziej, żeby stąd odejść troszkę od tego i tutaj wjechać tak. No, wtedy też tutaj na tym jednym skrzyżowaniu wszystko się nie będzie działo. Tą drogę z powrotem wrócę sobie do takiej... Ok, to jest ta droga, tak? Także to sobie tutaj z powrotem wrócę na coś takiego. Ten łuk można by jeszcze minimalnie tutaj poprawić. Dobra, i to niech sobie już tutaj idzie po prostu na chodniku, tylko to musi być troszkę niżej, żeby to z tym chodnikiem się tutaj złączyło. To jeszcze troszkę niżej. I myślę, że też łatwo im się tutaj będzie na jakiś przystanek wchodziło, jak to będzie tak bliziutko. Dobra, teraz jeszcze to muszę sobie połączyć, więc zwykłym takim torem stąd tutaj i myślę, że jakoś to już będzie wyglądać. Jeszcze ewentualnie ten punkcik bym dał sobie troszkę niżej. No i dobrze, chyba powinno być dobrze. Jeszcze to jakoś tak można by lekko tutaj wygiąć. Okej, myślę, że nie ma co tutaj też przesadzać z tym. No i właśnie tutaj jakiś przystanek będzie prosto przy tej kolejce, będzie się można łatwo przesiąść. Tutaj też będzie jakiś przystanek przy tej kolejce, więc taki skrót, bo jak ktoś, no właśnie, ktoś może jechać kolejką tutaj naokoło, ale to jest raczej jakby tutaj chciał jechać. A teraz będziemy mieli też taki skrót tramwajem od razu w tą stronę, także myślę, że to będzie dosyć przydatne.
I teraz możemy jechać dalej tą drogą właśnie, przy której kiedyś chciałem mieć ten tramwaj, także całe to, tutaj będą te jakieś przystanki, tylko ścieżki do naprawy, bo to się niestety burzy. Dobra, więc jedziemy sobie dalej tędy. Tutaj też, tutaj, może kiedyś nawet jakiś tramwaj łączący się ze Starym Miastem. To w sumie też byłby dobry pomysł. Jakiś tutaj tor jeszcze poprowadzić i żeby to wszystko było jakąś taką jedną siecią tramwajową podłączone, połączone, a nie, że tak dużo tych oddzielnych części. Dobra, czy tu mi się coś zburzyło? Nie wiem, czy tutaj było wyjście z tego tunelu? Możliwe, że było, nie wiem. Może to nie teraz mi się zburzyło, może tak było. No i tymi torami podjechałbym sobie na samą tą górę z wieżą obserwacyjną. Mam tylko nadzieję, że drzewek żadnych nie zburzę. I tutaj może być dwupasmowa droga jednokierunkowa z torami tramwajowymi. Właśnie, ta droga nie musi być tutaj dwukierunkowa. Wystarczy, że to będzie takie kwadratowe rondo z torami. Mam nadzieję, że dobra, nic się tutaj nie popsuło. Teraz jeszcze sobie na szybko te ścieżki tutaj poprawię tą właśnie ścieżką żwirową. Stąd gdzieś do drogi. Tutaj wszystko raczej przetrwało, mam nadzieję. I na szybko teraz jeszcze taką ścieżką betonową, tak? Tutaj wszędzie mamy. Tutaj mamy w sumie nie betonową, tylko tą ścieżką do drogi. Super. I gdzieś jeszcze tutaj chyba coś straciłem. Nie wiem, czy tu było, ale zrobię jeszcze jedno takie wejście i tutaj. Okej, tu jakieś przejście dla pieszych? Aha, tutaj się zrobił wiadukt. Dobra, czyli to jeszcze trzeba by zmienić, żeby to było jednak na ziemi. To jest to, tak, to jest to, to chcę mieć po prostu na ziemi. Okej, no bo tutaj jakiś wiadukt przez to się zrobił. No dobra, także tory już są. Można by teraz poprowadzić tutaj jakąś linię tramwajową. Zacząłbym gdzieś jakimś przystankiem w tych, może w tamtą stronę pojadę, dobra, gdzieś w tych okolicach pierwszy przystanek. Następny myślę, że gdzieś mógłby być tu. Będzie sobie można podejść na to. Ewentualnie z tego przystanku, którego tu postawię. Jego dam gdzieś może tu. Tu tak naprawdę by się jeszcze może przydało przesunąć tą linię autobusową, chociaż może jakoś sobie tam poradzą i podejdą. Następny przystanek zaraz za tunelem przy tej stacji kolejki. Dalej gdzieś myślę, że tu, tylko przydałoby się też jakieś przejścia dla pieszych porobić, żeby oni jakoś mogli tutaj wejść na ten przystanek. Dobra, dalej tutaj mamy jakieś skrzyżowanie, więc myślę, że jak najbardziej przystanek się w tych okolicach przyda. Można by też jakąś ścieżkę na dół tutaj na peron zrobić, na pewno by to jakoś im pomogło. Teraz dalej, tutaj gdzie przystanki autobusowe, w tym miejscu, bo tutaj jest ścieżka gdzieś tam pod uniwersytet, więc też niech sobie z tego jakoś korzystają. Następnie gdzieś przy zajezdni autobusowej myślę, że będzie dobrze. I po tej stronie już chyba bym nie robił więcej przystanków. Aha, tutaj sobie nie przejadę, bo nie zrobiłem torów. Nie zrobiłem torów przez środek ronda. Także już je tutaj naprawiam. Teraz stąd To sobie może wrócę. Dobra, to sobie potem wrócę. Teraz przystanek gdzieś w tym miejscu, następnie tutaj może gdzieś jeszcze w parku na dole, taki powiedzmy, może taki końcowy przystanek niby. Teraz objeżdżamy sobie wieżę, prosto pod wieżą przystanek i wracamy już tu, tam taka pętla. Także wracając teraz tędy, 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 ok. Coś tu ominąłem? Chyba nie. Dobra, czyli mamy tu przystanek, tu przystanek, tu przystanek przy tym. Dalej tu. Następny jest w tym miejscu, super, tutaj i zawracamy na pętli. Ta pętla też kiedyś może gdzieś dalej będzie, więc ta linia może jeszcze jakoś się przedłuży. Teraz jeszcze zmienić muszę sobie model tramwaju, żeby jednak jakiś większy jeździł. To będzie coś, chwila, to jest ta linia, która to jest linia? To będzie któraś z tych. Tak, to jest ta linia, także tutaj zmieniłbym sobie właśnie na coś takiego. Dobra. I mam nadzieję, że zaraz to zacznie jeździć. Jakaś zajezdnia tramwajowa tutaj w okolicy chyba była. Mam taką nadzieję, że tu jakieś tramwaje zaraz dojadą. No, powinny tymi innymi torami też dać radę. Więc teraz jeszcze bym porobił może te przejścia dla pieszych, żeby jakoś z tych przystanków tutaj się dało skorzystać. Tutaj jest przystanek. Czy jak ja tutaj zrobię przejście, przystanek się przesunie. Okej, dobra, o to by chodziło. Światła. Tutaj nie chcę mieć może świateł. Tutaj też bym porobił po prostu ze wszystkich tych ścieżek jakieś przejścia. Będzie im prościej z tego korzystać. Gdzieś tutaj jeszcze jakaś ścieżka. Tutaj nie za bardzo. Tutaj mają ścieżkę. Tutaj, tutaj jak najbardziej przejście, tutaj przejście i jeszcze gdzieś. Myślę, że tyle powinno wystarczyć, ewentualnie nie, no tutaj sobie poradzą. Tu można by jeszcze jakieś przejście zrobić. Teraz muszę powyłączać światła na tych przejściach. Może najpierw sobie je po prostu poprzesuwam, bo przy przesuwaniu światła i tak się nowe pojawiają, więc lekko bym to sobie przesunął. Teraz wyłączę światła. Dalej, gdzie ja to jeszcze miałem? Tutaj w ogóle chciałem przesunąć troszeczkę ten przystanek, tak? Chciałem go mieć tu i tu, dobra. Więc teraz kolejne przejścia, które robiłem, to są w tym miejscu, także to bym sobie przesunął jakoś bardziej do ścieżki i wyłączył światła. Dobra, dalej. To myślę, że jest w dobrym miejscu. To można by jeszcze minimalnie przesunąć bardziej do tej ścieżki. Dobra, bez świateł, żeby jakieś korki właśnie dodatkowe mi tutaj nie powstawały. Dalej to myślę, że może zostać. Tu gdzieś jeszcze to jest dobrze, tutaj też jest dobrze. I teraz pytanie, czy już jakieś tramwaje zaczęły tędy jeździć? Czy coś tutaj jest w ogóle może? O, bo tam mi te znaki pokazuje. Na razie nic nie widzę.
Na razie nic nie widzę. Okej, coś jedzie? Nie, to nie jest ta linia. Gdzie są te tramwaje? Mam nadzieję, że one zaraz zaczną jeździć, ewentualnie, żeby jeszcze tutaj jakichś dodatkowych korków tramwajowych nie robić. Można by tak naprawdę przy tej pętli, co to jest? Aha, tu jest biblioteka publiczna. No to bibliotekę by trzeba chyba troszkę na przykład przesunąć gdzieś w tą stronę i wtedy może tutaj zmieściłaby się pętla tramwajowa, bo jednak skoro jest pętla, to ja powiedziałem pętla? No, żeby się zmieściła zajezdnia tramwajowa, o to chodzi. Tą bibliotekę bym sobie w takim razie tutaj przesunął i niech ta zajezdnia będzie po prostu przy pętli. Myślę, że to dobry pomysł, żeby ten budynek tutaj właśnie był w tej okolicy, nawet tutaj jedno takie duże skrzyżowanie tramwajowe i niech te tramwaje mi tutaj zaczną wyjeżdżać, bo jednak chciałbym zobaczyć, najwyżej się zobaczy później, no to pokażę wam na koniec odcinka, czy tutaj już coś zaczęło jeździć. Dobra, i skoro już jesteśmy w temacie tych tramwajów, to zrobiłbym jednak tą linię tutaj na górę. Myślę, że to będzie dosyć przydatna linia, tylko jakoś tutaj trzeba by się podłączyć. Myślę, że gdzieś można by do tego miejsca tutaj. Tutaj jakbym się podłączył, powinno być dobrze. No i przejechałbym sobie gdzieś za tym wszystkim. W miarę równo będzie. Myślę, że w miarę równo też bez przesady. Pod tym i tutaj to jest autobusowe, tak? To jest autobusowe, dobra. I stąd jakoś właśnie tutaj obok tej zajezdni autobusowej do skrzyżowania, ok. To można by troszeczkę jeszcze wygiąć, to na przykład przesunąć. Myślę, że będzie dobrze. Troszkę duże skrzyżowanie, ale może też tyle ich tutaj nie będzie jeździło, więc nie powinny jakichś wielkich korków wprowadzić. Tych tramwajów raczej nie ma co tutaj puszczać naokoło przez całe centrum, bo jednak linia jeżdżąca naokoło centrum... Aha, tutaj widzę, że wyjeżdżają mi chyba tramwaje na tamtą linię z tej zajezdni, nieważne, no. Więc żeby ta linia nie jeździła po całym centrum, to ja po prostu tutaj bym zrobił takie miejsce do zawracania. Tutaj już nie ma być to jednokierunkowe. Ok, i po prostu ten tramwaj sobie tutaj zawróci. Ludzie, którzy będą chcieli, się przesiądą na tą linię już, która jeździ po centrum, a to będzie tylko taki dojazd. I jeszcze musiałbym się zastanowić, skąd ja bym chciał, żeby ta linia jechała. Okej, także ja tutaj mam pomysł. Ona nie będzie jechała tu na górę, ale przejedzie tędy. Skręci sobie tutaj na dół. Przejedzie jeszcze tędy, obsłuży całą tą dzielnicę. Szkoda troszkę mi tych drzewek, no ale trudno. Tutaj też park mi się zepsuł, już go tutaj naprawię. I ona sobie pojedzie tędy i akurat wykorzysta sobie tą pętlę, która w tym momencie jest taka troszkę bezużyteczna, więc będzie po prostu linia stąd do Starego Miasta. Ewentualnie zawsze można się przesiąść, także jak już ktoś dojedzie tu, może się przesiąść na ten tramwaj i nim na przykład pojechać na osiedle przy torach, skąd już na przykład pociągiem na tą starszą część miasta, którą się kiedyś bardziej zajmowałem. Dobra, także zaplanuję sobie tą linię tutaj, żeby oni jakoś zaczęli mi jeździć. Zacznę właśnie gdzieś od centrum. W tym samym miejscu chciałbym mieć ten przystanek co ta linia. Dalej zrobiłbym też jakiś przystanek może gdzieś w tych okolicach i do niego zrobiłbym jakąś ścieżkę, żeby Bo jednak tutaj jest taki większy punkt przesiadkowy, fajnie by było, żeby też na te tramwaje mogli się przesiąść. Dalej, w tym samym miejscu co ta linia, niech będzie przystanek, dalej tutaj. Następnie zrobię może przystanek tu i jeszcze tą niebieską linię sobie troszeczkę przesunę, żeby jednak miały tutaj ten wspólny przystanek. Teraz jeszcze ta linia niech się tutaj zatrzymuje, gdzieś tutaj to też się będą mogli jakoś przesiąść. No i tutaj już tak jak tamta wcześniejsza linia na tych samych przystankach, czyli tutaj. Następnie zawracamy już na tej pętli, dalej tam już nie ma co jechać. W tym miejscu, w tym miejscu. I teraz można już wjechać tutaj w to osiedle. Kliknąłem, tak kliknąłem. Tutaj, tutaj, dobra, tutaj, następnie tak, tak i tu jeszcze trzeba by to jakoś objechać. Myślę, że nie ma sensu tutaj robić więcej tych przystanków, po prostu jeden przystanek, na którym można się przesiąść. Super. Pierwsze co, zmienię sobie tramwaj na ten, ok, więc zaraz tutaj powinny zacząć jeździć. Ten przystanek jeszcze chciałbym mieć w tym miejscu, żeby był punkt przesiadki, tak? To można sobie dać troszkę bliżej, w sumie nie trzeba, tam to już niech sobie tak będzie. To może gdzieś tu? Może być tu ten przystanek, tak, niech on tutaj będzie. Wtedy jakby jakaś linia jeszcze na przykład jechała stąd na wprost na górę, to się zatrzyma na tym przystanku i pojedzie na górę, a zjeżdżając zatrzyma się na tym i pojedzie na dół, ale to jeszcze pewnie długo do tego, bo na razie nie wiem, czy tutaj jakaś taka linia by jeździła, także to mamy. Teraz dorobiłbym jeszcze może tutaj, w tych okolicach, bo skoro zrobiłem tutaj nową linię, to fajnie byłoby też może troszkę przejść dla pieszych dodać. W sumie tutaj i tak nie będziemy z tego korzystać, ale jak już robię, to zrobię. Tutaj jest przystanek, na który żeby dojść, trzeba iść tutaj całym tym środkiem ulicy i stąd, więc to jest troszkę bez sensu. Tutaj mało kto i tak z tego będzie korzystał. Jak tutaj zrobię przejście dla pieszych, myślę, że dużo łatwiej im będzie. To sobie wyłączę. Czy tutaj też gdzieś mam taki bezsensowny przystanek? Ło, ile tych tramwajów jeździ? Strasznie dużo. Mam nadzieję, że to się jakoś nie pokorkuje bardzo. Mam nadzieję, że jakoś z tym będzie. Możliwe, że one teraz na linię wyjeżdżają, więc no właśnie, wyjeżdżam ich mnóstwo, więc będzie trzeba troszeczkę poczekać, zanim to wszystko jakoś się naprawi. Tu jeszcze mamy przystanek, na który jakoś oni dochodzą. Aha, oni sobie po prostu idą pieszo ze Starego Miasta. No tak bym jednak nie chciał, żeby musieli daleko chodzić. Ja bym wolał mieć gdzieś stąd jakąś ścieżkę dotąd i trzeba by jeszcze jakoś zrobić, żeby oni sobie mogli przejść na drugą stronę. Także gdzieś tutaj, tu jest przystanek. Tak zrobiłbym może coś takiego. I teraz tutaj, czy ja tą ścieżką zejdę pod ziemię? Tak, nią zejdę pod ziemię raczej bez problemu. Na jakieś minus 10 metrów do tego miejsca i tutaj na górę. Tu idzie metro. Mam nadzieję, że to jakoś z metrem nie koliduje. Czy dałoby się to może na przykład troszeczkę wyżej, bo to chyba nie musi być aż tak. Nie, to musi być. To musi być chyba nawet niżej, jeśli nie chciałbym, żeby to się jakoś tak strasznie tam wgniatało. Można ewentualnie jeszcze troszeczkę to przedłużyć. No, więc zależy, w którą stronę będą chcieli iść, no to jak chcą tu, no to muszą wejść do tunelu, przejść sobie i na tą stronę. Jeszcze bym to może Troszeczkę wyrównał, żeby te tunele jakoś w miarę równo tutaj były. Tą ścieżkę, w sumie to jest połączone, dobra. Można jakoś tak jeszcze to wygiąć. Tutaj to prosto do przejścia jest, także powinni sobie poradzić. Z tego całego będzie można też sobie łatwo tutaj podejść. To jeszcze można by gdzieś tak dotąd przesunąć. Ok, mam nadzieję, że będą jakoś chcieli z tego chętnie korzystać. To można by tu już nawet tak wbić bardziej w to. Tutaj też jest chodnik przy tych torach, więc będą mogli sobie na niego przejść. W sumie, czy tutaj <laughs> można by zrobić przejście dla pieszych po prostu? Nie wiem. Możliwe, że można było zrobić przejście dla pieszych, ale to niech już tak troszkę to lepiej wygląda po prostu, że mają te tunele, a nie, że będą mi po tych torach chodzić. Wchodzi tam, tak, wchodzi tam i zaraz sobie pewnie wyjdzie z drugiej strony. Także pięknie. Jeżdżą te tramwaje. Mam nadzieję, że to jakoś pomoże, żeby w tym mieście jakoś więcej tych korków się nie pojawiało, także dziękuję bardzo za sugestię tutaj jakiejś nowej linii tramwajowej. No troszkę ją zmieniłem, ale ogólnie był pomysł na linię, także bardzo dziękuję i zapraszam na Discorda, gdzie możecie też pisać swoje pomysły. A teraz chciałbym jeszcze tutaj może rozwinąć troszkę to osiedle, ponieważ zapotrzebowanie jest na przemysł też, więc możliwe, że jeszcze troszkę sobie tam dodam tych nowych stref, ale teraz tutaj właśnie, gdzie sobie przesunąłem tą bibliotekę, tylko może z przyciąganiem będzie prościej. Gdzieś tutaj za biblioteką można by sobie taką drogę poprowadzić, jakaś taka troszkę węższa strefa bez żadnej kratki odstępu w środku, tak żeby się jakoś do tej biblioteki to tutaj wyrównało. Mógłbym im tylko jakoś tutaj w środku zrobić takie przejście, powiedzmy stąd dotąd i stąd dotąd, żeby im się łatwiej chodziło. Do tego przejście. Ok, jedno tutaj, drugie tutaj. To jeszcze można przesunąć tak. To gdzieś tu, no więc dla pieszych to powinno być jakieś ułatwienie. Przy pętli tramwajowej nie chciałbym budować mieszkań. Na sklepy nie ma zapotrzebowania, no ale trudno. Kiedyś pewnie będzie zapotrzebowanie, więc niech oni się tutaj jakoś już zaczną budować. Ten teren jeszcze minimalnie bym sobie tutaj... Nie tak. Ten teren jeszcze bym sobie tutaj minimalnie wyrównał. Ok, jakoś tak dotąd, żeby tą drogę sobie już tutaj przedłużyć troszeczkę. To będzie ta droga, powiedzmy, taką drogą to może być przedłużone. Tych torów bym się tutaj już pozbył. Może kiedyś to tam pójdzie, a jak nie, to w sumie zostanie tutaj ta pętla i tyle. Teraz stąd chciałbym mieć jeszcze podłączenie do tego, wtedy to będzie takie miejsce właśnie z tymi sklepami. Jak najbardziej może tak być, a już gdzieś od tego miejsca myślę, że mieszkania mogłyby być. Też trzeba uważać, żeby tutaj nie spaść z tego.
To będzie trzeba jeszcze jakoś wygładzić. No, to będzie trzeba wygładzić. Tutaj na tym wjeździe, na to osiedle może jakieś takie właśnie niższe sklepiki też, żeby jakieś strasznie wysokie budynki tutaj nie powstawały. I teraz tutaj w tym miejscu można by zrobić jakiś taki malutki park, czyli pozbędę się najpierw tych drzew, zrobię im ścieżkę, żeby na tą pętlę jakoś łatwiej było przejść, tylko to może sobie tak to poprzełączam, dobra. Może też tym takim, żeby jakiś łuk powstał, chociaż nie wiem, czy tutaj łuk jest aż tak bardzo potrzebny, ale myślę, że to i tak będzie jakoś ciekawiej wyglądało. Teraz jeszcze bym zrobił przejście za tą pętlą w to miejsce i na przykład jeszcze może jakąś taką żwirową ścieżką tutaj coś takiego na spacery. Jakąś altankę tam jedną będzie można postawić i na przykład jeszcze to bym podłączył sobie tutaj. Ok, dobra, także to mamy. Zaznaczę sobie może teren parkowy. Ok, teren parkowy zaznaczony, tylko teraz można by zrobić jeszcze jakieś wejście do parku. Najłatwiej mi będzie chyba zrobić ten taki łuk. O, to będzie najłatwiej zrobić. Tylko że to musi być przy drodze i jeszcze najlepiej w strefie parkowej. Dobra, czyli jeszcze muszę sobie troszeczkę ten park powiększyć gdzieś w tą stronę, dobra. I teraz mogę postawić to wejście, może to być z tej strony, tylko to sobie przesunę nad to i będzie piękne wejście do parku. Taki drobny park gdzieś tutaj za zajezdnią tramwajową. To jeszcze można tutaj lekko przesunąć, tak żeby tego nie było jakoś tak bardzo tam widać. Tu można by to też jakoś dosunąć bardziej do tej zajezdni. Dobra, tak. I tak, tu sobie będą mogli chodzić. Super, więc teraz w ogóle tutaj widzę, że wody brakuje. Oczywiście, dobra, tak i tak, pięknie. Teraz jakąś altankę, czy tam dwie mogę tutaj wstawić. Chwila, nie tutaj. Jakąś altankę czy dwie, myślę, że jedna taka. Jedna taka też nie ma co tutaj przesadzać z ilością tych altanek. No i drzewa. Drzewa, myślę, że jakieś takie liściaste mogą być. Okej, dobra, pięknie. Można jeszcze tam, jeśli by się nic nie chciało zbudować. Tu widzę, że jakieś takie zielone budynki. No ciekawie, ciekawie. No, także mamy piękny park i teraz może jeszcze na koniec odcinka zająłbym się tym rondem. Może jakiegoś wielkiego korka tutaj nie mam, ale chciałbym jednak to już zrobić, żeby było porządnie. Okej, tutaj widzę, że jakiś korek autobusów. Także no, zobaczymy jak to wyjdzie. W przyspieszonym tempie sobie zobaczycie, jak ja to buduję.
No dobra, także powstało coś takiego. Tą kolejkę sobie tutaj musiałem troszkę poprowadzić, bo myślę, że nie ma co tam kolejki pchać pod rondo. Po prostu poprowadziłem sobie ją tędy. Tutaj też troszkę więcej miejsca się w tej okolicy zrobiło. Tą stację postawiłem obok drogi też, no nie ma co tutaj jej na drodze dawać. No i ona sobie tam jedzie dalej. Jeszcze tylko zapomniałem. Trzeba tą linię jakoś naprawić, także jeden przystanek tu, drugi nie wiem, coś się za bardzo tutaj nie chce dać. Nie wiem, czy ta linia się tutaj jakoś nie popsuła. Czemu tu się przystanek nie chce zrobić drugi? No nie wiem, jest tylko jeden, to najwyżej sobie już jakoś tam poprawię później. Więc troszkę więcej tutaj się miejsca zrobiło, przedtem te budynki jakoś tak strasznie blisko do tej autostrady były. Można by jeszcze tutaj jakieś drzewa w jakimś jednym stylu zasadzić. Okej, jakiś taki lasek oddzielający nas od autostrady. Dobra, tutaj można też. Tutaj w sumie też jakieś takie puste, więc niech te drzewa tutaj właśnie w tej okolicy w tym stylu sobie będą. Niech jakoś oddzielają tych mieszkańców od tej autostrady. Tutaj też Niech to będzie jakiś taki jeden styl. No, więc myślę, że ten las też jakoś tutaj może troszeczkę ciekawie wyglądać. Nie wiem, czy to mi tutaj zacznie działać. Też widzieliście, że tu jakoś ustawiałem te wszystkie zjazdy i tak dalej. Możliwe, no właśnie, jeszcze nawet nie ustawiłem tych, chociaż nie, pierwszeństwa widzę, że są. Można by jeszcze ewentualnie to tutaj w ten sposób poustawiać i tutaj tak. Także jeśli coś by tu się jeszcze strasznie korkowało, to ja to już sobie może poza odcinkiem wtedy naprawię. Mniej więcej widzieliście, co zbudowałem, a tam już jakieś takie ustawianie tych wszystkich rzeczy to bym zostawił sobie na później. Także to by było wszystko w tym odcinku. Powstały jakieś nowe linie tramwajowe. Troszkę to osiedle się tutaj rozwinęło i jeszcze to rondo zbudowałem na koniec. Także oczywiście wszystkie pomysły możecie pisać w komentarzach na dole, ewentualnie na Discordzie. Jeśli wam się podobał odcinek, możecie zostawić łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!